Dobrze, kochani, ja bym chciał dzisiaj powiedzieć takie poselstwo na temat demonów zaciemniających. Takie coś bym chciał wam wrzucić dziś. Jest taka książka fajna, którą Artur napisał, Demony burzące. To są demony, które burzą twoje życie. Ale gdzieś ostatnio tak sobie myślę i demony nie tylko burzą twoje życie. Demony także zaciemniają życie. Są takim filtrem. I tutaj potrzebujemy zrozumieć, że demony często nie działają tak, jak powiadają nam horrory. Rozumiesz, że przychodzą tam jakieś demony. Tylko demony zaciemniają w większości ludzi światopogląd. Wiesz, jak ja miałem depresję kiedyś, to kiedy oddałem swoje życie Jezusowi, to nagle zobaczyłem, że trawa jest zielona. Rozumiesz, o co chodzi? Ja miałem szarą trawę w głowie. Naprawdę. Wszystko było złe, słońce świeciło, a ja czułem się, jakby wszystko było źle. Piękna pogoda. Wiesz, cokolwiek miałem w swoim życiu, nie byłem wdzięczny za to. To są demony zaciemniające. One działają jak taki filtr, tylko negatywny. Jakbyś w tym filtrze miał pełno brudów i ta woda leci życia, która jest dobra, a ten filtr powoduje, że ty widzisz w ogóle zło. <laughs> I znasz ludzi wokół swojego otoczenia, albo patrz też na siebie. Są demony lęków i wszystkiego się boisz. Ludzie do mnie dzwonią i mówią, ten to mnie nie lubi, tamten to o mnie mówi, ten chce mnie zabić. A ja mówię, chłopie, jakaś paranoja w głowie. Skąd ty to wiesz? No bo oni tak się zachowują. Nie! To są demony, które zaciemniły ci oczy i które mówią do twojego życia coś, czego nie ma. W depresji demony mówią ludziom rzeczy, których nie ma. Się nie nadajesz, nic ci nie wyjdzie, jesteś beznadziejny. I człowiek taki wychodzi z takim bagażem i on czyta rzeczywistość nieprawidłowo. On nie czyta tego, co jest. A ludzie mówią, bo tak jest. I tak samo jest z Bogiem. Ja czytam Biblię i tak jest. A ja mówię, wiesz co? Z tej Biblii przeczytasz to, co chcesz. <laughs> Hitler czytał Biblię i stworzył z niej Auschwitz. Dlaczego? Bo miał demony zaciemniające. Zaciemniły mu głowę. I zobaczył w Biblii, że Żydzi zabili Jezusa. A on jako katolik mówił, precz z Żydami. Więc do Auschwitz. Bo oni są źli. Bo wyczyszczę ich. Bo mu coś zaciemniło głowę. Czytał Biblię. Ty też może czytasz Biblię. <laughs> Pamiętam jednego człowieka, który czytał Biblię i im więcej ją czytał, tym bardziej był potępiony. Im więcej czytał Biblię, tym bardziej był tym gorzej. I jeszcze miał na to cytat z Biblii. Bo to coś podświetlało mu w głowie. Cytaty wedle jego filtr. Bo przecież to jest napisane w Biblii, że mogę stracić zbawienie. To jest napisane w Biblii, że potępienie czyha na tych, co coś tam robią. To jest napisane w Biblii. A ja wiem, ale nie w tym kontekście. <laughs> Ja wiem. W Biblii jest wszystko napisane. Demony powodują zniekształcenie obrazu rzeczywistości. I dlatego ludzie nienarodzeni na nowo nie są w stanie prawidłowo odebrać rzeczywistości. Dlatego Jezus powiedział do faryzeuszy, wy mówicie, że wolni jesteście, a jesteście w niewoli. A oni mówili, jak w niewoli? Jakiej? W niewoli grzechu. Grzech to nie tylko nie chodzenie do kościoła. To w ogóle nie jest grzech. Pornografia, papierosy, alkohol. Grzech to jest generalnie błąd. Jeżeli błędnie czytasz rzeczywistość, błądzisz, grzeszysz. Wielu ludzi paranoicznie boi się rzeczywistości. Ja kiedyś pamiętam, jak ja miałem fazy. Chłopie, jak tylko na wstecznym jechałem w aucie, ja już myślałem, że wrąbię w drzewo, że coś się zaraz stanie, że przyrąbię w samochód. Wiecie, co się stało? I kilka razy przyrąbałem w samochód. <laughs> To, czego się bałem, spadło na mnie. Widzisz? I teraz my wierzymy w tego Boga, ale nie wierzymy Bogu. Wierzysz, że Bóg istnieje. Dobrze czynisz. Ale czy wierzysz Bogu? Czy wierzysz w to, co On powiedział, żeby być wolnym od demonów, które zaciemniają twoje życie? Potrzebujesz narodzić się na nowo, o tym, co mówił dzisiaj Paweł. Potrzebujesz uznać to, że Jezus zmartwychwstał, bo inaczej pewne byty z ciebie nigdy nie zejdą i inaczej będziesz miał zaciemniony światopogląd w jakimś aspekcie i nigdy nie będziesz wolny. Dlatego nawet marzenia będą produkowane przez te duchy zaciemniające. I będziesz miał lewe marzenia, i będziesz miał lewy ogień, i będziesz na lewo chodził. Mówię ci to. I nigdy z tego nie wyjdziesz. Dlatego Jezus powiedział, tylko we mnie jest ratunek. Nie ma ratunku w innych religiach. Nie ma ratunku w katolicyzmie, protestantyzmie. Nie ma ratunku u świadków Jehowy. Nie ma ratunku w buddyzmie, w hinduizmie. Nie ma tam ratunku, bo są demony zaciemniające.
One mają wywalone w religię, w sakramenty, w święte skrzynie i opłatki. Ale one boją się Jezusa. I jak narodzisz się na nowo, wtedy zaczyna się proces, że te demony schodzą z ciebie i nagle wow, trawa jednak jest zielona. Drzewa jakie są piękne. A krzaki jakie zauważyłem. Jak ja szedłem, mówię, jakie piękne krzaki. Wow, w końcu w życiu wiecie, co się moim stało, jak depresja mi zeszła? Zacząłem doceniać to, że istnieje coś takiego jak chmury i słońce. I tak, i gwiazdy. I tak się zatrzymałem, mówię, jaki świat jest w ogóle piękny. W ogóle we mnie, wiecie, co to zrobiło, że się zatrzymałem. Ludzie pędzą w życiu. Do domu, do pracy, na siłownię, to robią tak, cały czas łeb w dół, tak. I nie mają czasu, żeby się zatrzymać. Zaciemnieni. Nie mają czasu, żeby rozkoszować się tym życiem. I wtedy, jak ze mnie to zeszło, to ja pierwsze, co zrobiłem, to zacząłem się rozkoszować życiem. Oczywiście jest coś więcej niż to. Dzisiaj jestem człowiekiem oddanym służbie. I nie jest tak, że ja ciągle chodzę i tam te kwiatki wącham. <laughs> Bo to nie tak działa. Po prostu ja byłem leczony z depresji. Wiecie, jak jest terapia, to przez pierwszy sezon będziesz się dziwnie zachowywał. Ale pozwól sobie na to. Pozwól sobie cieszyć się z tego, że woda istnieje. <laughs> Dzisiaj rozumiem, że jest zielono. Rozumiem, że istnieje słońce, ale też rozumiem, że są ludzie, którzy potrzebują Jezusa i trzeba dla nich poświęcić swój czas. Dla was. Okej? I mam wywalone już trochę w te kwiatki. Mam wywalone w te słońce. Tak jak ja mam czas, to sobie popatrzę w gwiazdy. Ale głoszę Jezusa najpierw. Alleluja. Bo to Jezus za mnie umarł, a nie kwiatki. Więc będziesz przechodził w życiu różne sezony. Nie bój się tego, jeżeli to trwa chwilę. Bo jak zbyt długo cię wciągnie jakiś sezon oprócz tego ostatniego, czyli zmartwychwstania Jezusa, no to jest lipa. Więc demony zaciemniające robią coś takiego w twoim życiu, że chcą zrobić coś takiego w twoim życiu, że widzisz wszystko, czego się dotkniesz, widzisz na pryzmat tego, co ciebie zasiedla. Wedle ich rodzaju. Ludzie nie rozumieją, że te duchy mają własne emocje. To one produkują w tobie własne marzenia. Ja często mówię, jakie masz marzenie? A człowiek mówi mi, na przykład, są ludzie, którzy zakładają burdele. I powiedz mi, że to było marzenie z Boga albo marzenie tego człowieka. Nie, to był duch zaciemniający, dał mu marzenie. Alfonsem się stań. Zorganizuj coś takiego. Kiedy ten człowiek by się narodził na nowo, ten demon by zszedł i by ten człowiek w swoim potencjale organizacyjnym stworzyłby coś innego.
Gdyby Hitler realnie się nawrócił, <laughs> to by nie stworzył Auschwitz, tylko by był apostołem, który stwarza wiele kościołów. Patrzcie, jaki on miał potencjał ludzki. Ile ludzi go słuchało. Patrzcie, jaka siła. To jak taki człowiek narodziłby się realnie na nowo, a nie w religii jakiejś demonicznej by siedział, to patrzcie, co on by zrobił. Rozumiecie, o co tutaj chodzi? Więc demony zaciemniające, one zaciemniają nam rzeczywistość. Powodują, że my krzywo widzimy. I żeby prosto widzieć, potrzebujesz narodzić się na nowo. I potrzebujesz zobaczyć, co tak naprawdę mówi Słowo. Ale teraz przecież przed chwilą powiedziałem, no ale nie, jak czytać Słowo, jak przecież jeden czytał Słowo i potępienie w nim widział. A widzisz. Dlatego Biblia mówi, nie idź za Biblią, za książką. Biblia mówi, idź za człowiekiem wiary. Jezus powiedział, jak poznacie tych, którzy są od Boga? Po owocach. Ale nie po owocach jakichkolwiek. Zobacz sobie Biblię, jaki owoc mówią w dziejach apostolskich. Dużo ludzi się mnie pyta, a czy ty jesteś księdzem? A ja mówię, a czy w Biblii jest napisane, że muszę być księdzem? Dużo osób się mnie pyta, a kto mi pozwolił? A ja mówię, a kto Jezusowi pozwolił? A kto Pawłowi pozwolił? A kto w ogóle innym apostołom pozwolił? No Bóg, no mi też Bóg. <laughs> A jak to sprawdzisz? No po owocach. A jaki jest owoc? No wyganiam. <laughs> I wychodzą. No uzdrawiam. I są uzdrowienia. To jest owoc. Zgodny z tym. Nigdy Bóg nie uczył nikogo, żeby szedł za książką. To jest protestanckie zwiedzenie. Nie masz iść za księgą. Masz iść za mną. Jeżeli nie wiesz, jakie są demony zaciemniające, to musisz wybrać sobie przywódcę, który wedle ciebie spełnia warunki owoców Bożych i za nim sobie iść. Uwierzcie mi, każdy z was kogoś ma. Jeżeli nie macie mnie lub kogoś innego, to macie jakiegoś idola, jakiegoś rapu. Tak jest zawsze. Człowiek zawsze sobie obiera mata, srata, inni. Wiesz, o co chodzi? I sobie zawsze powtarza ich gesty, robi jakieś to rzeczy, świadomie bądź nieświadomie. I tak czy jak za kimś idziesz. I taka jest prawda. Każdy człowiek za kimś idzie. Pamiętam, jak były te czasy plakatów, to się NBA, Michael Jordan, wiecie, o co chodzi? Albo Michael Jackson, albo ktokolwiek inny. I oni stwarzają w nas takiego, ci idole stwarzają w nas taki ruch i my wtedy chcemy być jak oni. Dla wielu ludzi inspiratorem był Mariusz Pudzianowski. I owszem, i dobrze, zainspirował cię, super. Rozumiesz? To tak po prostu działa. To nie działa tak, że pójdziesz za książką. Protestanci wymyślili dziwne rzeczy. Idź za książką, bo tam jest napisane. A ja mówię, no właśnie, i tam wedle demonów zaciemniających sobie przeczytasz, że jest napisane i później masz 100 odłamów protestantów.
Bo jest napisane. <laughs> Biblia nigdy nie pokazuje nam, że ktokolwiek szedł za książką. Szli za Janem Chrzcicielem, szli za Jezusem, szli za Piotrem, szli za Pawłem, szli za apostołem. Nie szli za księgą. Protestanci to są majstersztyki w tym. To katolicy są lepsi. Oni pójdą za papieżem. Ale protestanci nie. Siedzą w domu i mówią, Duch Święty mnie prowadzi. Ja mówię, ja na pewno cię Duch Święty prowadzi. Siedzisz sam w dziczy i nie masz wspólnoty i Duch Święty cię prowadzi. Masz ducha zaciemniającego, filtrującego rzeczywistość. Bo nie ma hierarchii. Ja mówię, tak. Kto ci to powiedział? Bo wszyscy są braćmi. Ja mówię, tak. To wykreślasz pięcioraką służbę apostolską. Bo wszyscy są równi. A ja mówię, są równi, ale mają odpowiedzialność. Mają zarząd. Braćmi i siostrami jesteśmy. Ale to nie znaczy, że nie mam zarządu. Więc kochany, jeżeli chcesz wyjść z tego, z tych demonów zaciemniających, to nie tylko potrzebujesz czytać Biblię, ale bardziej potrzebujesz uchwycić się człowieka, który wedle ciebie jest mężem Bożym, który przynosi owoce Biblii i pójść za nim. Nie przychodzić do kościołka. Pójść za człowiekiem. Ale przeklęty, kto polega na człowieku. Nie! <laughs> Jest tam napisane przeklęty, kto polega na człowieku i od Boga jego serce odchodzi. A Jezus później dodaje, błogosławiony, kto przyjmuje proroka jako proroka. Zapłatę proroka otrzyma. No to przeklęty, czy jednak nie przeklęty? Przeklęty, jeśli polegasz na człowieku ze świata. Bo wtedy od Boga twoje serce odchodzi. Przyjmujesz rady światowe. Jakiegoś coacha sobie wynalazłeś za idola. Jakiegoś Michaela Jacksona, jakiegoś Jordana, jakiegoś innego. I jesteś przeklęty. Dlaczego przeklęty? Bo idziesz nie w tą stronę. Ale błogosławiony, kto przyjmuje proroka jako proroka, bo zapłatę proroka otrzymuje. I wtedy twoje życie idzie do góry. Ponieważ wychodzisz z tych demonów zaciemniających, bo ten człowiek był tam przed tobą, bo wyszedł z tego dzięki Bogu jedynemu. Rozumiesz? Jeżeli jesteś jak Paweł i spadłeś z konia, to życie to pokaże, że sam możesz prowadzić ludzi bez żadnego innego prowadzenia, bo Bóg cię prowadzi. Ale to widać w życiu, a nie, że sam siedzisz w domu. Więc pamiętajcie, kochani, te demony zaciemniające, one są skubane. Dlatego ja ludziom nie mówię, czytaj Biblię. Zauważyliście, że ja mówię, że coś jest w słowie napisane, ale generalnie nie zachęcam ludzi do samego czytania Biblii od razu. Zachęcam ludzi do robienia moich nauczań od razu. A dopiero później, jak już zrobisz nauczania, dopiero wtedy czytaj Biblię, bo cię nie zabije ta Biblia. Bo Biblia też zabije. Źle czytana.
Jezus to zadał te pytanie. Zapytał się uczniów, co czytacie? To i to. Jak czytacie? Jak czytasz to, co widzisz? Demony zaciemniające robią to, że źle się czyta. Sami widzicie na TikToku, jakie tam są komentarze. Ile masz z tego hajsu? Ile on tam zarabia? A jak tam wszystkich bajeruje? A jak tam to? A skąd ty wiesz, że ja w ogóle coś z tego zarabiam? Demon cię zaciemnił i se myślisz, że ja coś z tego mam. Skąd wiesz? Bo ci przyszła taka zaciemnota. Rozumiesz? To są to. I tak samo Jezus jak głosił, to też te demony powodowały, że go chcieli tam ukamieniować, a później go chcieli ukrzyżować. I tak się stało. Zaciemnienie przyszło. Jezus o tym mówił. Słyszą, ale nie słyszą. Słuchają, ale nie słyszą. Widzą, ale nie dociera. Więc żeby z tego wyjść, bo z tego można wyjść, potrzebujesz mieć człowieka Bożego, który wyprowadzi ciebie. Jeżeli dzisiaj tego słuchasz, to ja mówię do ciebie. Jeżeli uznasz mnie za taką osobę, to pójdź za mną. Możesz na razie zacząć w internecie, nieważne. Zacznij sobie jakoś. Później zadzwoń do mnie. 794 347 966. Mój numer telefonu. Skontaktuj się ze mną i pójdziemy dalej. Bo nowonarodzenie to początek drogi, ale żeby wyjść od duchów, które zaciemniają rzeczywistość, to potrzebujesz Bożego prowadnictwa. Tak było, jest i będzie zawsze. Ludzie szli za Mojżeszem, za Dawidem, za Jezusem, za Janem. Szli. Do tego zmusić się nie da. Ale to jest jedyna machina, którą należy wybrać. Moim ojcem duchowym jest Artur Ceroński. Ja też za kimś idę. Rozumiecie? To nie znaczy, że jestem teraz, że mi ktoś zabrał moje marzenia. No co ty? Dopiero jestem teraz jak torpeda. A dopiero to się zaczyna. Tak samo Radek, jak tutaj przyjechał, to widzicie, i jego finanse się poprawiają, i z żoną się poprawia życie, i z dziećmi, i ze wszystkim. Dlaczego? Przecież to był katolik wierzący całe życie. Krzyże z Izraela, <laughs> błogosławieństwo papieży. I przyszedł do Tomka i 15 razy dziennie żygał, <laughs> bo demony wychodziły. No i tyle to właśnie tak było z tego. Dlaczego wcześniej, kiedy by miał szczere serce, bo nie wątpię w wasze szczere serca. Chodźcie tutaj na chwilę, daj mi mikrofon jeszcze. Asia, Radek. Chodźcie, tu zrobię was sprawdzian. Mieliście szczere serce, jak wierzyliście po katolicku, że tak to nazwę? Bardzo.
No jak najbardziej. No, dlatego weszliśmy w wiarę katolicką, bo mieliśmy szczere serce. Przynajmniej ja.
Tak.
Miałem szczere serce i szukałem Boga.
No, mówisz za siebie, no.
Tak, mówię za siebie. Miałem szczere serce, szukałem Boga i w tym momencie, no, Czy coś tak na cały świat może się mylić? I poszedłem w to, nie sprawdzając.
Tak.
Zaufałem, że to jest prawda. Nie sprawdziłem tego.
Tak. Tak.
I to była rzecz, która właśnie poszła nie w tą stronę.
Tak. Tak. I ty też miałeś szczere serce.
Tak.
No i
Bardzo. Kochałam Jezusa i też myślałam, że to jest ta droga właśnie.
właśnie, i teraz mówię o tych demonach zaciemniających właśnie dlatego, bo wasze życie jest tutaj mega przykładem. Przecież wy przyszliście do mnie, to żeście rzygali ile razy dziennie?
Na początku, no, kilka, kilkanaście czasami.
Przed nauczaniami. Kilka, kilkanaście razy dziennie. Przez jaki okres czasu?
7, 10 razy.
7-10 razy dziennie przez jaki okres czasu?
3 miesiące?
No, <laughs> to trochę tam się tego zabrało.
Z odstępami.
To wiadra.
Były momenty, kiedy było lżej, oczywiście, nie?
Patrzcie, ile syfów w człowieku. To były te duchy zaciemniające. Czy dzisiaj, ile już jesteście tutaj w tej nauce?
<laughs> 9 miesięcy chyba myślę.
9 miesięcy. Czy możecie tak może krótko, bo nie chcę całego świadectwa. Czy życie wasze się poprawiło? <laughs> Zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Czy bardziej, czy mniej kochacie Boga?
O wiele bardziej.
O wiele bardziej. Wiecie...
Mam zupełnie inną relację, bo wcześniej miałem relację taką strachliwą, tak? Ponieważ to jest Bóg, który za dobro wynagradza, a za zło karze. A teraz wiem, że to jest dobry ojciec.
Tak. Tak.
I bardzo wiele to zmieniło, bo to nie jest Bóg, który za dobro wynagradza, a za zło karze, tylko to jest dobry ojciec.
Tak jest.
To jest zupełnie inna relacja. I w tym momencie, kiedy mam tą relację, to w tym momencie zmienia się też moja świadomość odnośnie tego, jak Bóg działa w moim życiu.
Tak. Tak. Super, dziękuję wam. Brawo za ich odwagę. Brawo. Alleluja. Tak jest, córeczko. Więc kochani, widzicie, że tu nie chodzi o religię. Bóg nie jest religią. Żaden człowiek nie ma prawa uzurpować sobie prawa do tego, że ma jakąś władzę ostateczną. Więc jeżeli działa i przynosi owoc, to ja mam pytanie zwrotne. Dlaczego? Jeżeli ja jestem fałszywy, to dlaczego to działa wszystko? <laughs> A może demon cię zaciemnił i ci wmawia głupoty, że jestem fałszywy? Nie słuchaj się tego. Nie słuchaj się. Zobacz na owoc. Ludzie mówią, bo upadają, bo ściemniają, bo bierze hajs, bo coś tam. Zobacz na owoc. Demony zaciemniają. Nie poddawaj się temu zaciemnieniu. Przyjdź do Jezusa. Oddaj Mu swoje życie. Ale także później zrób kolejny krok. Znajdź przywódcę, który jest dla ciebie błogosławieństwem. I idź za nim. Ojcze, więc ja Ci dziękuję za ludzi na YouTube, ludzi na TikToku. Dziękuję Ci za nich w imieniu Jezusa. Przyjaciele, błogosławię was tym. Jakieś tam były pytania, coś możesz powiedzieć?
Słucham?
Gdzie się znajdowało?
Gdzie to było dzisiaj? Dzisiaj jest w Gdańsku, będzie we Wrocławiu pod koniec czerwca, 11 czerwca będzie w Gliwicach. Wszystkie dane są albo wcześniej sobie poszukaj, albo na fanpage'u Tomasz Dorożała, Służba Apostolska Ogień Przebudzenia. Jak sobie wpiszesz Tomasz Dorożała, to wejdź na Face'a czy gdzieś i będziesz wiedział. Więc tak, no też te spotkania się poszerzają, więc jeżeli macie jakąś grupkę, ktokolwiek z was, nieważne czy jesteście katolikami, protestantami czy buddystami, mnie to nie obchodzi, możemy zrobić i u was spotkanie Dotyk Nieba gdzieś w mieście, jak macie jakąś grupkę. Jakieś jeszcze tam pytanie było, albo jakieś tam stwierdzenia dziwnej treści? Bo tam na TikToczku to wiem, że tam ludzie lubią pokozaczyć. <laughs> Raczej nie, dobra. To kochani co, na dzień dzisiejszy się z wami żegnamy, błogosławimy was, weźcie sobie co tam uważacie za słuszne. Będziemy z wami za tydzień, za kolejny tydzień i oczekujcie cudów i znaków. Ojcze, ja Ci dziękuję za każdą osobę, która ogląda teraz, na mocy imienia Jezus. Ojcze, ja Ci dziękuję. Możesz zamknąć teraz oczy razem ze mną i możesz pomodlić się chwilkę. Tato, dziękuję Ci. Niech przepływa Twój święty ogień przez nich teraz, w imieniu Jezusa Chrystusa. Ojcze, ja się modlę o tą kobietę, która szuka partnera w imieniu Jezusa Chrystusa, a nie umie go znaleźć. Ojcze, niech przyjdzie partner dla tej osoby z nieba. W imieniu Jezusa, niech przyjdzie partner z nieba. Ojcze, niech odchodzi alergia i astma teraz, na mocy imienia Jezus, bo czuję, że ktoś ma alergię i astmę powiązaną. Usuwam to teraz w imieniu Jezus. Tato, dziękuję Ci za każdą osobę. Ojcze, niech odchodzi stwardnienie rozsiane teraz. Niech te przekleństwo zostanie usunięte na mocy imienia Jezus. Tato, dziękuję Ci za każdego prześmiewcę, który w to nie wierzy. Błogosławię Was, prześmiewcy, którzy nie wierzycie. Tato, dziękuję Ci za każdego człowieka. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa. Ojcze, dziękuję Ci za odwagę. Są ludzie, którzy się wstydzą bycia upublicznianym. Nie wstydź się, ale przyjdź i zostań uzdrowiony w imieniu Jezus. Halleluja. Widzę osobę, która w swoim pokoju jest i ma myśli depresyjne. Nie umieraj. Jest dla ciebie nadzieja, jest dla ciebie szansa. Czujesz się porzucona. Rozumiem to. Rozumiem, że cię zostawili, ale to nie jest tak, że Bóg cię opuścił, bo Bóg nie opuszcza ludzi. Zadzwoń do mnie. 794 347 966. Coś chciałeś powiedzieć?
To samo.
To chodź tutaj, nieważne.
Też właśnie chciałem pomodlić się za osobę, która
Czyli mamy to samo.
tak,
No to jesteś tam. Weź się odezwij może na tym TikToku czy na YouTubie.
w swoim pokoju ogląda to i ma myśli właśnie depresyjne i dużo wyrzutów sumienia. Bóg właśnie nie jest wyrzutem sumienia. Bóg nie wypomina, bo jest Bogiem dobrym. I to jest właśnie ta różnica, że On nie jest jak lew ryczący.
Przesuńcie się troszkę, żeby sobie zmierzyli. Okej. Amen. Super.
Dobrze, kochani, to co? To będziemy kończyć już na tą chwilę. To błogosławimy was tym. Jeżeli jesteś tą osobą, która <clears throat> jest w tym pokoju, odezwij się do nas czym prędzej. Zdaj świadectwo, przyjdź i będziesz wolna. Amen.
Amen.
Amen.